Jedzenie zimne, jak odgrzewane z zamrażarki, ciasto do pizzy na... Rozmiar to jest ten sam smak. Tak? Wspomnienia wróciły. Turbo dobry smak, turbo świeże.
12 zł z dodatkami. Czyli ten kosztował, słuchajcie, 12 zł w Ikei,
No tak,
A ile kosztuje?
teraz podrożały do chyba 4.
Mógłby dać tutaj jedną gwiazdkę Michelin. Ale wali lamą ty!
To nie lama!
Albo zebra.
Ale po drugiej stronie są zwierzęta, nie?
Ale to coś... No, to coś drobiowego jest.
To jest albo dupa lamy, albo żyrafy.
Wakacje, piękna pogoda. Gdzie zabiera się dzieci? Do zoo.
Na co? Nie, żeby oglądać zwierzęta. Na smaczne burgery.
Dokładnie. Podobno w starym zoo, które jest z nami od dekad. Ja pamiętam, jak przychodziłem tutaj, będąc jeszcze mniejszym od Nadii, ze swoją mamą. Gdzieś faktycznie tutaj również powstaje jakieś mocne zaplecze gastronomiczne i mamy hamburgery zoologiczne.
Tak. Ja muszę wam się do czegoś przyznać. Kiedyś miałem tutaj w ogóle zakaz wstępu, bo ja nie jedno zwierzę tu złapałem, słuchajcie.
<laughs>
No. A teraz może już mnie nie poznają, bo fryzurę zmieniłem, nie? Trochę.
Okej, ale ty tu złapałeś kiedyś słonia.
Nie słonia, syfa.
No. <laughs>
Ale nie, ale tak naprawdę to tak, trzy kurczaki, panterę, dwie małpy, te takie uszatki.
Dlatego tu nie ma zwierząt teraz.
No. Dobra, sprawdźmy, co tu jeszcze zostało. Może jakieś chwile, jakieś zwierzątko zobaczymy. Ty z nimi, ty masz wspólny język z nimi, nie?
Może mnie pamiętają.
Dokładnie, zobaczymy jak wspomnienia.
Z małpami umiem rozmawiać.
Nic nie płacimy na wejście do zoo.
Nic nie płacisz, nic nie płacisz, to jest fakt, no.
Weszliśmy za darmożka. Ja byłem przygotowany, że z dwie dyszki. Czyli już taniej coś niż nad morzem.
No tak.
Spędzaj wakacje w mieście.
Centrum miasta, nie? No.
Masz za darmo zoo. Już nas wita gastronomia, nie? Nie zwierzęta, tylko żarcie.
No tak, tak, no.
To jest...
Oni z tego bardziej zrobili taki park, wiecie?
Tak. I zobaczcie, a my się dziwimy, że wszyscy chcą u nas na kanale oglądać jedzenie, nie? Jak nawet w zoo pierwsze, co cię wita, to nie zwierzę, tylko żarcie. Niesamowite. Jest!
Jest!
I w końcu po 100 metrach wita nas zwierzak. Świnia miniaturowa, czyli my lubimy zjadać takie świnie, tak?
Ale to miniaturka chyba nie jest, bo jest ubita jak Rosie, nie?
No, on jak Rosie jest gruba, wielka.
<laughs> Ja.
Ale świetna jest.
Po onadrenie, po sterydach wszystkich.
To naprawdę to tak wygląda.
No, Rosie, jak ty, zobacz.
Zobaczcie.
Trudno uwierzyć w to, że ktoś spasł tak tą świnię, nie? No zobacz, przecież za to to powinien być kara. Ona nie przeszła, tu widać po śladach, że ona nie chodzi, ona tam się...
Nie, tylko że jej się chce srać. Co to byś zrobił, jak to by się chciało, a każdy by przychodził i o, ale śmiesznie wyglądasz tutaj jak srasz. Był tutaj zwierzakiem, nie? To właśnie chyba chciałbym być lemurem, bo zobaczcie, jaki oni mają mały płotek. I ja bym ciągle im uciekał tej. Oni by mnie ciągle gonili i ja bym ciągle uciekał.
Tylko że tutaj są biedronki, wiesz? Akurat za tym małym płotkiem.
Jak robi lemur?
Dobra, słuchajcie, zobaczmy, co mają. Patrzcie, hamburgery, hot dogi, zestawy obiadowe, napoje, kawa.
Plakaty.
Bar Kinga, kochani, to jest to.
Bar Kinga. Jesteśmy w barze Kinga.
Ja mam coś dla ciebie, może zjesz sobie chłodnik, co?
Ale słuchaj, to chłodnik z buraków, rozumiesz to? Rewolucja jakaś na rynku kulinarnym. Ale hamburgery, ja nie wierzę.
To są...
Majonez, musztarda serbska, musztarda miodowa, czosnkowy, 1000 wysp, arabski łagodny, arabski pikaty, serowy z chili meksykański.
Wow.
Uuu.
Duży wybór.
Duży, bardzo. Dobra, to dla rozmiara takiego dużego bysia,
Tak. Hamburgsa.
hamburgsa, dokładnie. A bułek przypadkiem bezglutenowych nie macie? Nie. A w sałacie umiecie zrobić?
Nie ma?
Że zamiast bułki jest sałata i w środku jest... No, dokładnie. Ale jasna, zobacz, wymyślam menu, nie?
To dla nas specjalnie. No.
Dokładnie. Więc ja wezmę, kochani, musztardowo-miodowy.
Ja może, żeby było inaczej, coś innego.
Ale ten w sałacie będzie z
Tak.
Tak jest, tak.
musztardowo-miodowym, a drugi będzie w bułce.
A ja, żeby było... Tak, w bułce i...
Hot doga również z dodatkami byśmy wzięli. Dla Mikiego. Jaki Miki sosik?
Czosnek i keczupik.
Czosnek i ketchup.
Albo ketchup musztarda, przepraszam.
Dobra. I weźmy frytki, Nadia spróbuje. To nie, to my spróbujemy na pewno dwa razy espresso.
I białą.
I białą. I białą.
Zwykłą białą.
Tak. Rozmiara rodzina nie jest na zdjęciach.
To jest paragonik.
Mutant.
Będziemy wołani po numerku?
Tak.
Tak. Niesamowity odcinek w sumie. Sprawdzamy, jak w takim w parku zoo jest jedzenie. Tutaj jest przemiał ogromny, a więc myślę, że jakościowo powinno być spoko, powinno być świeżo.
No.
Zobaczymy, czy jest świeżo, bo myślę, że w każdym dużym mieście, w którym jest zoo, jest takie centrum gastronomiczne.
Mhm.
Wpadnijcie, zobaczyć, czy tam też są takie klasyczne kiedyś, można powiedzieć, oldschoolowe hamburgery.
Tak.
Bo to jest taki hamburger, jak u nas kiedyś był na teatralce.
Bo to wszystko będzie takie królowe.
Tak.
Hot dog będzie taki... To nie będzie taki hot dog jak na stacji.
Jak z Ikei.
No, czy jak z Ikei.
To, dokładnie.
To będzie taki hot... Ty znasz prawdziwego hot doga?
Tak.
Tak? Ale mam dla was taki konkurs. Napiszcie w komentarzach, które zwierzątko najbardziej jest podobne do Remika. Tak jak on robi taką minę, tą taką... Napiszcie, do którego zwierzątka najbardziej jest Remol podobny, ok? Pozdrawiam, hej.
Nie?
Włączyłem też stoper, doliczam minutę, bo włączyłem przed chwilą, a minutka gdzieś minęła od zamówienia.
Dobra.
Zamówienie 14. Co tu dużo mówić? Bar Kinga. Myślę, że ten Bar Kinga się nazywał tak zawsze. W ogóle zresztą, jak mamy teraz chwilę czasu, zobaczmy to.
Sprawdźmy, tak.
Tak jest. Mamy Bar Kingę.
O!
Słuchajcie, mamy 3,8 gwiazd.
No.
A więc przyzwoicie, bo na pewno powyżej średniej, ale to jest 3,8.
No tak, no słuchajcie, no to jest buda z hamburgerami, no.
39 opinii.
A?
Ciekawe, jakie będą opinie i z kiedy też są te opinie.
Uwaga.
Słuchajcie, zobaczcie to.
Ubrudziła się.
Nie.
A ciu, ciu, ja umiem ich, ja z nimi gadam, ja mam język z nimi.
Ale zobacz, że ona stała się niewidoczna, bo tamta poluje na nią. No zobacz, ona jest nieruchomo. W sumie zobacz, ta jest troszeczkę podobna do ciebie.
Nie, ona ma właśnie ryj jak ty, Rosie, nie widzisz tego?
No ja nie wiem właśnie.
Taki obłąkany.
Zdejmiemy okulary i zobaczymy, kto jest bardziej obłąkany.
U mnie wszystko okej, a u ciebie?
Nic nie widzę. Bardzo miła obsługa. No obsługa już widzimy, że jest Sikalafon, nie? Pyszne i ogromne hot dogi, sprawdzimy. Za taką cenę w życiu bym się nie spodziewała takiej jakości, super.
Uuu.
Frytki jak z McDonald's, nawet lepsze, polecamy. Monika Olejniczak. Trochę mi śmierdzi takim komentarzem,
Jest wykupionym jakby.
Koleżeńskim.
takim może pracownika, nie?
Tak, wiem. Podstawionym, no.
No ale okej.
Czekaj, to krzyknij Monika i zobaczymy, czy któraś się obróci.
Monika!
Nie, nie ma jej tutaj. Zobacz! Koniki!
Co?
To są chyba te arabskie.
Jakie koniki, Rosie? To jest to, co ty jesteś. Osioł to jest.
Co?
<laughs> To twój kuzaj.
Co?
W pierwszej linii. To nie konik tej.
To jesteście wy, panowie.
Jakie śliczne.
No, ale i
Cześć!
Cześć, to jest Remuś, a tam jest Rosie.
cześć. Patrz, to jest Remo, to jest Rosie. No. O. Teraz tak szczerze dla widza.
No.
Jak nie przestaniemy na tym kanale jeść, to tak będziemy wyglądać.
Naprawdę.
No. Serdecznie polecam, bardzo klimatyczne miejsce. No klimatyczne tak, to powiedzieliśmy na początek, nie? No to jest raj.
Chyba lepszego klimatu nie znajdziemy, no bo jesteśmy w samym zoo, nie?
No nie, oczywiście. Mimo że tam gołąb na ryj ci siada, piękne miejsce.
Tak.
Niesamowite wrażenie smakowe, jedzenie świeże, pyszne i bardzo jakościowe. Obsługa bardzo miła i błyskawiczna. Czuję się tam jak w domu. Polecamy to miejsce każdemu. Pyszna pizza, zapiekanka. Jedzenie bardzo dobre, ale plastikowe sztućce to tragedia. Nie dało się zjeść widelcem, połamał się w pół wbicia. No takie plastiki mają to do siebie, no niestety.
Ja jestem ciekawy, bo ja pamiętam taki smak tych starych hamburgerów poznańskich i pamiętam też smak tych hot dogów, nie?
Tak.
No bo kiedyś to się jadło, no.
Sprawdzimy, ja też pamiętam jak najbardziej smak. Wszystko drogi, pizza, zamrażarki, pieczarki, 80 woda i to zimna.
A, okej.
Jedzenie zimne jak odgrzewane z zamrażarki, ciasto do pizzy na to niedorobione, obsługa niemiła, sos nie ma.
O Boże,
Zobaczcie, jaka skrajność.
O!
jaka z piątki na jedynkę, nie?
No, no.
Nie ma żadnej trójki. Rosie, tu są chyba te arabskie.
Słuchajcie, mnie kiedyś taki osioł ugryzł.
Jaja?
Nie, w rękę. Na wycieczce szkolnej.
W ciąży.
On w ciąży?
Ona.
Zapłodnienie przez siano. Chodź, podejdź tu na chwilę do mnie, przyjacielu.
Miszu.
Chcę się z tobą rozgadać. O, i tutaj wybieg dla tygrysów. I lwów, nie, tu lwy były, nie? Czy tygrysy, już nie pamiętam.
I tygrysy, i lwy, nie?
Ale ja pamiętam, słuchajcie, jak tutaj jeszcze te koty wielkie były. Nie wierzę, jestem z rodzicami na zdjęciu tej. Tu jestem taki malutki.
To jesteś ty?
To jestem ja, no mój tata i mama tej. Ja pierdzielę tej.
Pokaż, bo on kłamie.
No nie, no zobacz, to są chyba jego rodzice właśnie.
Przecież to jest historia. Zobacz, no. Tak, tak.
Co?
Po wąsach widać.
Tak, są rozmiarowie.
Rozmiarki tej!
Rozmiarowie.
Ja pamiętałem, że jakiś kiedyś fotoreporter nam robił zdjęcie, ale że tutaj to umieścił?
No, ale ty masz szczęście, Rosji.
Tak naprawdę głośno o tym zoo zrobiło się na całym świecie chyba, na pewno w Europie.
Mhm.
Kiedy właśnie Podejrzewano tutaj jednego słonia o odmienną orientację seksualną. Tu było tak. Ten słoń miał na imię Ninio czy coś takiego. Nie?
Tak, no. Wszystkie gazety o tym pisały.
Tej, ale ja nie wiem, bo to jest takie gadanie tej. Psy też, jeden pies drugiego psa tej ciśnie tej i co?
No.
Po prostu nie rozróżniają.
Ja to w ogóle mam taką rozkminę.
I po prostu to...
Ja to w ogóle mam taką rozkminę, bo oni zamówili parkę niby. I oni sobie tutaj, ta parka żyła, miała się rozmnażać. Niestety po latach okazało się, że to są dwa samce, nie?
14. 14!
A i tak się rozmnażali.
I dla... Tak. A i tak się rozmnożyły, no.
Po 12 minutach. Po minutę dodaję, po 12 minutach hamburger z kawkami masz Rosji.
Okej. Kawka jaka?
Właśnie nie wiem.
Espresso.
Aha, nie dali...
Ale smak. Już wiem, że nie nasza, nie? Chociaż my jesteśmy tutaj...
No słuchajcie, ale ile ona kosztowała, myślę, co?
No dobra, my jesteśmy tutaj akurat mega wyrafinowani.
Teraz już jesteśmy, nie?
Tak, bo naprawdę mamy najlepszą kawę, wydaje mi się...
W Europie. No powiedzmy śmiało, w Europie.
Nie no, powiedzmy szczerze, w Polsce chyba mamy najlepszą kawę.
Nie, no ale zaczekajcie. Wszyscy widzowie, którzy kupili naszą kawę, wszyscy.
Wszyscy chwalą.
Zobaczcie to.
Pokaż tej.
Ja pierdzielę, ty.
Zobaczcie. Tak jak sałata.
A pokaż nam go. Otwórz go nam. Jedne drzwi. Drugie drzwi.
Drzwi?
I patrz to.
Ogórek, ogórek.
Wszyscy, warzywka świeże w pień.
A pokaż
Miodowy sos?
Muszczardowo-miodowy.
starego kotleta z naszych czasów.
To jest to!
Tej.
No sprawdzam.
Mortadela.
U nas ten klops był inny z naszych czasów. To już jest troszkę inny klops niż w naszych czasach.
Jak Olegu was wyglądał w takim razie?
U nas był naprawdę klopsem.
Klops, no.
Aha.
Próbuję. Rozmiar to jest ten sam smak.
Tak?
Inne trochę mięso, ale to jest ten sam smak.
Ale się jaram, panowie, że wy to znowu przeżywacie.
Ty spróbujesz z bułką, a więc będziesz miał jeszcze lepsze rozeznanie.
No. A, bo jeszcze zależy jaka buła, nie? Bo to jest ważne.
Słuchajcie, pychotka. Nadia, my tu musimy być raz w tygodniu. Kochani, ile za to zapłaciliśmy?
60 zł za wszystko.
Za wszystko, a ile taki jeden burger?
No dobra, ile taki jeden?
17 zł.
17 zł.
17 zł hamburger. No właśnie, bo...
Sorry. Warzywa top, sos bardzo dobry. Słuchajcie, a nie będziemy ściemniać. Jesteśmy już dzisiaj po kebabie Zahir, którego już oglądaliście.
Mhm.
I tak naprawdę jest to drugi posiłek nasz w przeciągu godziny, a więc jestem najedzony. Rozumiesz, o co chodzi, i mi smakuje, a więc nie przyszłem tu na głodnego.
Tak, tak, tak.
Jestem zachwycony. Wspomnienia wróciły. Turbo dobry smak, turbo świeże. Chciałbym zobaczyć, co na to mój brachol powie. On ma z bułką, a więc już w ogóle powinien mieć 100% oddany ten klimat. Zobaczymy.
Chyba, że bułka jest nie taka, jak oczekujemy, nie? Bo mamy też ten, chociaż wygląda, zobaczcie.
No, bo tu jest...
No tutaj środek to widzicie, to samo co miał Remik, nie? Warzywka, ogóreczek, jest to mięsko, no.
I to jest mięso, słuchajcie, no.
Czekajcie, jeszcze się nie dokopałem do mięsa, muszę mięso ugryźć.
Ale o bułce coś powiedz.
Ale jaka ładna, jaka duża buła. Zobaczcie, Rosie ma naprawdę duże ręce, nie?
Bułka jest mega duża, ale bułka to nie jest to, co kiedyś.
Nie.
Ja już widziałem po... Tak.
Husia ręka.
No jest tu twardsza.
No, jest twardsza.
Czyli
A za naszych czasów ta buła była taka fajna, miękka, nie? Pamiętasz?
pamiętam, czyli trochę miałem nosa, żeby wziąć w sałacie.
Mhm.
Bo sam smak tego
O, tu jest taka buła, jak my kiedyś nasza była, bo od spodu, nie? Ale to z góry nie wiem, czy to jest dlatego, że za mocno przypieczona, czy może jest stara po prostu i odgrzana, nie?
Czy może starsza? Mhm.
Tego nie wiem. Ale sam środek.
Bułka jest bardzo ważna jednak, nie? W hamburgerze takim klasycznym.
Mhm.
Podstawa.
Naprawdę z ręką na sercu. Środek to jest to, co kiedyś.
Tak.
Naprawdę.
Środek jest to i nawet ta surówka taka bardzo taka pocięta na takie malutkie, zmielona
Mhm. Ta suróweczka.
Tam jest jeszcze modra jakaś, nie?
wręcz. Tak.
Nawet rzeczywiście to mięso, chociaż jest troszeczkę, no jest taki papeć teraz, nie jest spłaszczone.
Spłaszczone, no.
My mieliśmy takiego kotleta, nie?
Kotlety. Takie klopsy, no.
Mhm. Ale rzeczywiście smakiem jest...
No. Myślę, że ten smak robi mocno surówka, wiesz, też.
Surówka. I najlepsze właśnie było jak ta surówka z czerwonej kapusty się tak się zmieszała ze wszystkim, nie? Pamiętasz, Remo?
Pamiętam.
Z tymi sosami, z tym mięsem. I ja teraz biorę takiego kęsa właśnie, bo jestem na tym etapie. O, mógłby dać tutaj jedną gwiazdkę Michelin.
Co ty gadasz?
No.
Czyli to jest drugie miejsce w Poznaniu, które dostaje właśnie tą gwiazdkę. Bo już jedno jest, nie? To jest.
Może nie.
Pojedziemy tam, widzowie, czy chcą, żebyśmy pojechali do restauracji?
No właśnie, bo słuchajcie, w Poznaniu u nas otworzyli pierwszą restaurację z gwiazdką Michelin.
Tak. Tak jest. I czy wy chcecie, żebyśmy pojechali? To jest restauracja Mugno, prawie Muga.
Muga, muga.
To jest prawie Mugo.
Mhm.
Prawie muga, tej to się wszystko zgadza.
Mugo.
Jak chcecie, to pojedziemy. W każdym bądź
Coś...
Oni wiedzieli, że...
razie, słuchajcie, te nasze bardzo dobre opinie troszeczkę są też przez to, przez sentyment, nie?
Przez sentyment, oczywiście.
No. Bo wam może to nie smakować.
Oczywiście, a więc sentyment, tak. To nie...
Ale nie wydaje się wam, że...
A my na tym się wychowaliśmy właśnie.
Dobrze, Miki, zobacz tego hot doga, Miki. On mi przypomina trochę Ikea, jeżeli chodzi o o cebulkę.
O cebulkę i dodatki, nie?
Aha.
Pachnie bardzo ładnie. Dodatki są te same co u chłopaków, czyli ta modra kapusta, ogórek i tylko u mnie się różni, że mam cebulkę prażoną. No i parówkę. Zobaczmy. Bułka jest z drugiej strony tak wygląda. Jest już trochę twarda, ale leżała tam chyba z 3 minutki.
Mhm. Co?
Naprawdę dobry hot dog.
Masz tam parówę?
Smakuje... Słuchajcie, smakuje bardzo podobnie do Ikei, ale jest super.
A ile tu kosztował? 7.
12 zł z dodatkami. Czyli ten kosztował, słuchajcie, 12 zł w Ikei,
No tak,
A w Ikei ile kosztuje?
teraz podrożały do chyba 4, ale kosztowało jakaś złotówka, więc...
Złotówkę, pamiętam.
No. Słuchajcie, zarówno ogórki, jak i cebulka na górze dają dokładnie ten sam smak co w Ikei. Muszę przyznać, że buła jest przeogromna. Ciężko ją nawet ugryźć. Parówka jest cieplutka, mięciutka, jest miękki flak. Pyszny hot dog. Chciałbym takiego jeść hot doga sobie codziennie.
To jest taki hot dog, który bardzo...
Naprawdę. Taki hot dog, co lecisz na dworzec i mówisz, że zjadłem sobie hot doga, ten jest rewelacyjny, nie?
Mhm. Dobrze. Oceniamy na 4 gwiazdki. Jedzenie ocenię na 4, obsługę na 5, klimat na 5.
A więc to jest nawet 4-6.
No klimat jest wyjątkowy, no bez porównania, nie?
No obsługa fajna bardzo. A więc tak.
Nasze stare smaki.
Super miejsce, super miejsce,
Można zapomnieć o rzeczywistości.
super jedzenie. Proponujemy tylko zmienić kawę.
Kawę.
Kropka, na bank to przeczytają co. I może zamówią, nie? Więc jak tu zamówicie kawę, kochani, no to wtedy macie tylu klientów, ale jakbyście zamówili kawę u nas w sklepie, to dajcie nam znać na DM-ie, na Instagramie, życie zaczyna się po 40, a my wszystkim naszym widzom powiemy, że tutaj jest podawana nasza kawa.
Tak.
A ja wam daję instrukcję właśnie w tym momencie, jak ją dokładnie.
Jak to zrobić?
Zdrówka uśmiechu, komentarz i subarykcja. Elo.
Pozdrawiamy.